Dzisiaj jest już szóstego grudnia, czyli szósty odcinek matematycznego kalendarza adwentowego, a przed nami są wielomiany. Święty Mikołaj musi odwiedzić jeszcze tyle domów, ile poniższy wielomian ma pierwiastków całkowitych. To jest nasz wielomian, no i musimy obliczyć, ile domów odwiedzi jeszcze dzisiaj święty Mikołaj. Więc tak, w jaki sposób możemy to zrobić? Słuchajcie, skoro mamy tutaj podaną informację o tym, że wielomian ma pierwiastki całkowite, to trzeba skorzystać z twierdzenia o pierwiastkach całkowitych. Na czym polegało to twierdzenie? Na samym początku na tym, że musimy sobie wyznaczyć dzielniki naszego wyrazu wolnego. To jest nasz wyraz wolny, te dzielniki oznaczamy jako literka P. Więc do zbioru naszego P należą, no właśnie, jakie liczby, jakie cyfry konkretnie? Wiemy, że jedynka oraz minus jedynka jest dzielnikiem właśnie tej dwójki oraz dwójka i minus dwójka również jest całkowitym dzielnikiem naszej dwójki. Niestety nie mamy już żadnych innych dzielników tej dwójki, więc to jest wszystko. Czyli o czym mówi twierdzenie o pierwiastkach całkowitych? Mówi ono o tym, że wśród tych liczb na pewno będziemy mieli miejsca zerowe naszego wielomianu. Więc teraz musimy sobie skorzystać z twierdzenia B Z U i wyznaczyć to miejsce zerowe. Więc tak, na pierwszy strzał spróbujmy sobie z jedynką. W od jeden jest równe, słuchajcie, jeden minus jeden minus jeden minus jeden minus dwa. Wiemy, że generalnie nie będzie miało to nic wspólnego z zerem, więc piszemy sobie, że jest to różne od zera, ponieważ szukamy miejsca zerowego. A więc teraz próbujemy sobie podstawiać minus jedynkę do naszego wielomianu. Więc minus jeden do potęgi czwartej jest to jeden. Minus minus jeden do potęgi trzeciej jest to minus jeden, więc mamy minus minus jeden, czyli byłoby to, słuchajcie, plus jeden. Następnie mamy minus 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 jeden do kwadratu, czyli odejmujemy sobie od tego normalnie jedynkę. Następnie jest minus x, a więc mamy minus minus jeden, czyli będzie to plus jeden i odejmujemy sobie od tego dwójkę, która sobie stoi na końcu. Więc mamy jeden plus jeden, czyli dwa, odjąć jeden, czyli jeden, dodać jeden, czyli dwa, odjąć dwa, czyli zero. Więc wiemy, że minus jedynka jest jednym z tych e, miejsc zerowych. Więc to tutaj będziemy sobie musieli teraz uwzględnić, a następnie przejdźmy do szukania kolejnego miejsca zerowego. Więc testujemy, co by się wydarzyło, gdybyśmy podstawili sobie dwójkę. Gdybyśmy podstawili sobie dwójkę, to mamy dwa do czwartej, czyli szesnaście, odjąć dwa do trzeciej, czyli odjąć osiem, odjąć dwa do drugiej, czyli odjąć cztery, odjąć dwa i odjąć dwa. Więc szesnaście minus osiem jest to osiem, odjąć cztery jest to cztery, odjąć dwa jest to dwa i odjąć dwa jest to zero, więc dwójka jest naszym kolejnym miejscem zerowym i